Hej wszystkim, z tej strony Monika Rajska i zapraszam Was na piątkową aktualizację procesu na przestrzeni. No i co tu się dalej dzieje z tą naszą przestrzenią, jakie tutaj treści w tej chwili grają i co będzie, jakie są potencjały i na co przez najbliższe kilka dni. A jeszcze się odwołam na chwilę do <clears throat> live'a, który się odbył w środę wieczorem, mój live o kryptowalutach z Przemkiem. Więc tak, ja chciałam tylko jedną rzecz podkreślić, bo może nie do końca to było jasne, jakby sądząc po komentarzach różnych, stwierdziłam, że muszę, chcę to powiedzieć jeszcze raz, tak jakoś podkreślając to mocno, co z kolei jest jak gdyby dobrze um, łączy się z aktualnym stanem przestrzeni i tego procesu, w, który, w którym tkwimy czy trwamy. Więc tak, kryptowaluty, czy yy, nie wiem, słuchajcie, superwaluty, czy srutytuty waluty, yy, na daną chwilę to są tylko przejściowe yy, rozwiązania, które y, służą do jakiegoś takiego na daną chwilę sposobu wyjścia z impasu, w którym się znajdujemy. To nie jest gotowe, to nie jest ostateczne, ani to nie jest dobre rozwiązanie. Najlepsze z możliwych. Oczywiście, że nie. Czy tę tokenizację, którą mam zamiar wykonać, czy, czy różne inne rozwiązania, czy, o których była mowa w środę. Oczywiście, że to nie są genialne rozwiązania. Oczywiście, że ludzie mają kontrowersje i wątpliwości związane z tymi systemami, ale i, i wiem, że powstaje mnóstwo różnych projektów, pomysłów, ludzie po, szukają tego sposobu, ale słuchajcie, my i tak jeszcze wciąż jesteśmy na etapie dzielenia skóry na niedźwiedziu, a niedźwiedź jest w lesie prawdopodobnie. Hipotetycznie na dodatek jest w lesie. Czyli chodzi mi o to, że myśmy tego procesu jeszcze nie skończyli. My tą próbę bohatera dopiero zaczynamy. Przed nami jest cały ten wielki proces, który ostatecznie nas doprowadzi do wniosków, na podstawie których my dopiero zaczniemy budować nowy system finansowy, czy jakikolwiek inny system wymian dóbr i wartości między nami. Może już niekoniecznie będziemy go nazywali w ogóle finansowym, ale my dziś nie jesteśmy w stanie tego zrobić, bo nie mamy jeszcze tych algorytmów, które nam przyjdą w wyniku próby bohatera, do której się ludzkość przygotowuje, więc czy, czy właściwie zaczyna ten, ten cały proces próby bohatera. Yy, także to yy, No, właściwie tyle chciałam powiedzieć w tym, tym aspekcie, no, żebyście mieli tę świadomość, że ja jestem też tego świadoma, że to absolutnie nie jest jakaś, jakieś cudne na daną chwilę rozwiązanie, ale jest to jakiś początek, jest to jakiś moment szukania czegoś, macania czegoś gdzieś. Jest to, y, jest to sposób na, na wydostanie się z, z czegoś, jakiś, jakiś alternatywa, analogia. Szukamy, szukamy, macamy. No i znowuż, słuchajcie, my w naszym liniowym sposobie myślenia, jako ziemianie, mamy takie postrzeganie rzeczywistości tu i teraz. Bardzo takie płaskie, czyli tu i teraz. Jest tak i tak. Jeżeli dzisiaj jest tak i tak, to znaczy, że to, to i tamto jest niedobrym rozwiązaniem. No właśnie nie. Właśnie to my musimy się nauczyć wreszcie patrzeć na siebie jako na istoty w procesie i w ruchu, czyli wziąć pod uwagę różne tematy, które wokół nas są, które może na daną chwilę z naszego punktu widzenia nie wyglądają jakoś górnolotnie, co nie oznacza, że to od razu odrzucić, bo my właśnie tak odrzucamy, a powiem Wam, że przez dwanaście lat pracy z Wami wiem, że jedną z najbardziej blokujących i najbardziej takich, no nie wiem, wrednych właściwie, to jest lęk przed odrzuceniem, czyli ja wszystko odrzucam, zanim wszystko mnie odrzuci. No to w takiej sytuacji rzeczywiście stoi się i liniowo cały czas się kręcimy w jednym miejscu, czyli liniowo tylko od lewa do prawa, żadna góra-dół, tylko linia. Więc yy, ja nie, ty nie, no i tak stoimy. I tak w kółko i się przekopiowują te, te nasze sposoby myślenia na następne pokolenia i tak dalej, i tak dalej. Czyli lęk przed odrzuceniem to jest to, co ja zawsze Wam powtarzam, że no nie wylewajmy tego dziecka z kąpielą. Dajmy szansę nawet na daną chwilę nie najlepszym rozwiązaniom. Szukajmy tych innych rozwiązań, ale twórzmy i kreujmy. Dlaczego ja tak ciągle o tej kreacji mówię? Dlatego, że ta kreacja ma być pomostem pomiędzy tym, co bym chciała, tym, co mogę. Kreatywność, słuchajcie, czyli tak, tworzenie, to też jest ważne. Zawsze to powtarzam, ale nie wiem, czy, czy dzisiaj chyba jest ten dzień, kiedy muszę to powtórzyć po raz kolejny. Tworzenie nowego jest kompromisem między kreatywnością a rzeczywistością, czyli tym, na co mnie stać, na co mi pozwalają dzisiaj moje zasoby. A jeżeli ja wszystko odrzucam od razu, zamykam się zupełnie, no to nie mam żadnych zasobów, to sobie tak siedzimy. I patrzymy się na siebie i tylko kurczę, ale jest źle, no jest źle, no tak, no to będzie jeszcze gorzej, no będzie jeszcze gorzej, tak, no i co? Zwróćcie uwagę, że to jest główny temat wielu ludzi, którzy komentują, czy jakoś tam się odnoszą do aktualnej sytuacji na świecie, chociażby youtuberów.
Sama jestem, ale no, no nie w tym rzecz. Yy, wiele osób siedzi i będzie gorzej. No będzie gorzej. No tak. No jeszcze to przyjdzie, no przyjdzie, no, no dobrze, no to... I ja, yy, to nie jest tak, że ja w ogóle nikogo nie słucham, fakt, że bardzo mało, ale co nieco gdzieś tam do mnie dociera. <laughs> I czasami jak się temu przysłuchuję z boku, to mam taką refleksję, no ale no a gdzie jest ten moment tego pyknięcia? Gdzie to jest? Dlaczego tylko mówi się o linii poziomej? Dlaczego się tylko mówi o tym, że jest źle? Ale przecież to jest stan przejściowy. To jest tak jakby człowiek, no jesteś chora, no tak, jestem chora. No fajnie, no dobrze, to umrzesz, no pewnie umrę, no, no dobra. No to co, no to, to sobie umieraj. No przecież tak się nie robi, przecież my tak nie działamy. No jesteś chora, to trzeba działać. Przecież my potrafimy reagować na nasze, ym, na nasz stan. Jeżeli jest bałagan, to trzeba posprzątać. Jeżeli trzeba ugotować obiad, to się gotuje obiad. Jeżeli trzeba iść do pracy, zarobić pieniądze, to się idzie do pracy, zarabia się pieniądze. Trzeba zapłacić rachunek, płacić rachunek. My mamy tą reakcję. Nie masz prądu, bo nie zapłaciłaś rachunku, to trzeba zapłacić rachunek, żeby mieć prąd. Proste. Mamy tą reakcję. Ale jeżeli cały czas do mnie trafiają argumenty, my nie mamy na to wpływu. No to dobra, no to nie mamy na to wpływu. Okej, no to sobie co, będziemy tak sobie siedzieć i się patrzeć, no nie ma wpływu, no ja też nie mam wpływu. I takich nie mających na nic wpływu jest ileś tysięcy set. Nie, nie, nie mamy wpływu. Bo my nie mamy wpływu na garstkę ludzi, która coś tam wymyśla. Eee, tak, więc tutaj nie wiem, no chciałam na to, chciałabym na to Wam nacisnąć. Dzisiaj właśnie a propos przestrzeni, właśnie jest taki dzień takiej komunikacji, takiego ostrego wyrażenia się, dlatego że te treści z tego turusa muszą wychodzić i nie zawsze wszystko można powiedzieć uciuruciu. Czasami są takie momenty, kiedy trzeba trzasnąć ręką w stół, czasami trzeba powiedzieć nie, takie definitywnie nie i mocno podkreślić słowo nie, albo powiedzieć właśnie tak, właśnie tak będzie i koniec, kropka, ty mi w tym nie będziesz przeszkadzać. Więc my nie możemy tylko udawać, że poprzez rozwój duchowy czy tam rozwój świadomości to tylko medytuje, medytujemy, wszystko przez nas przechodzi, a emocje to są w ogóle jakieś złe i odcinamy się. Nie, emocje objawiają procesy wewnętrzne i one są potrzebne i drugi poziom zawsze będzie i zawsze będziemy mieli te emocje i zawsze będziemy płakać, będziemy się śmiać, będziemy się cieszyć, będziemy kochać, będziemy nienawidzieć, zawsze to będzie. Tylko że chodzi o kody źródłowe tych treści, chodzi o tą, o to uchwycenie tego, skąd to się bierze. Że, że jeżeli ja wiem o tym, że moja emocja dzisiaj wynika z takiego po prostu, no nie wiem, no w danym momencie potrzeby ekspresji takiej właśnie, no to tak, no, no to, to, to właśnie taka jest ta ekspresja dziś. Więc ja Wam dzisiaj mówię, że yy, takie zastanawianie się ciągłe nad wszystkim, takie rozkminianie, takie spekulacje, takie rozdziadziania tego wszystkiego, to powoduje, że się tak właśnie wszyscy siedzimy i tak mija tydzień za tygodniem, miesiąc za miesiącem yy, i, i, i wszyscy, no tak, ale czy w coś wejść, no No wiesz, no to, to nie ma potencjałów, to też nie ma potencjałów, nie, to też, no to nie, no to słuchajcie, no to tak to się nie da, no nie można tak robić, dlatego że no przecież sami tak nie robicie w życiu, korzystacie z różnych szans. Przecież decydując się na urlop, na przykład na jakąś wakację, gdzieś wycieczkę, nie, nie myślicie sobie, no ale słuchaj, ale może będzie brzydka pogoda, no właśnie, to to co, będziemy w hotelu siedzieć, a jak będzie padać, no to, by, to nie, to już lepiej zostańmy w domu, to sobie pojeździmy, jak będzie pogoda. No, po okolicy. Ile razy ja słyszałam takie właśnie historie, na przykład u znajomych, gdzie tam nie, nie, wiesz, to, to, to nie ma sensu, gdzie tam się pchać, te, te lotniska, te bagaże, te hotele, a idź mi. No właśnie, i wtedy ludzie siedzą i nic się nie dzieje. A muszę Wam powiedzieć, że jeszcze mam jedną refleksję. To też Wam chciałam powiedzieć dzisiaj. Ja mam takie wrażenie, że przez to, że my jesteśmy tacy zamknięci w tym naszym kraju, który ma od dawna, dawna różne dziwne problemy i w którym się nie żyje, powiedziałabym szczerze najprościej, nam też dużo łatwiej przychodzi kupowanie najczarniejszych scenariuszy, bo generalnie jesteśmy pesymistami, dlatego że no nie jest, nam nie jest tak do śmiechu, jak w innych krajach, w których powiedzmy jest lżej i prościej. Oczywiście coś kosztem czegoś, bo z jednej strony to jest lepiej, a tamto jest gorzej, dlatego też przypominam, że słuchajcie, balans jest w każdym kraju taki sam. Taki, wiecie, ten moment takiego na koniec dnia, jak sobie wszystko policzycie do, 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 do kupy, to się nagle okazuje, że to jest dokładnie to samo, tylko w innych treściach. I, i, i takie, takie idealizowanie sąsiadów, w tym wypadku mam na myśli zachodnich sąsiadów, nie wschodnich, którzy są w tej chwili też idealizowani, ale z innego kodu źródłowego to już. W każdym razie yy, spoglądanie w tamtą stronę z takim zachwytem i z taką zazdrością i z taką usiusius, a u nas to wiecznie bałagan, wiecznie coś. To też nie tędy droga, a to jest kolejny element, który powoduje to blokowanie na tej przestrzeni. To jest kolejny element, który powoduje takie obrażenie się. To ja nie robię. Nie, to się nie da, tu jest beznadziejnie, tu już będzie beznadziejnie. No właśnie, kiedy właśnie nie, kiedy nie możemy na to w ten sposób patrzeć. To jest właśnie ten moment, kiedy weź się w garść i coś zacznij kombinować, coś zacznij, podejmij tę decyzję w końcu. Um, no i, i, i się zmobilizujmy. Zmobilizujmy się. Ja nie mówię, żeby się zmobilizować, wiecie, i nagle jakieś ruchy wykonywać dziwne w swoim życiu, ale po prostu już może nie, nie bełtajmy ciągle taką takiej, takiej ich treści w kółko tych samych, bo mam też wrażenie, że ja co jakiś czas siedzę na tych aktualizacjach co dwa trzy dni i tak mówię do Was to samo codziennie, znaczy co te dwa trzy dni. <laughs> No, w każdym razie wiecie co, może już działajmy dalej. Maj będzie wybuchowy, ale no maj to będziemy rozmawiali, jak będzie prognoza, czyli za tydzień, yy, zapewne. Natomiast yy, Natomiast tak, no to maj będzie taki już bardziej dynamiczny, maj będzie głodny wydarzeń. On będzie potrzebował tego, no to dawaj, dawaj, już, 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 a, a mam, dajemy, dajemy, wrzucamy te wydarzenia. On jest, ta przestrzeń jest głodna treści. Ona potrzebuje kreatywne, fajne treści. Słuchajcie, jeżeli ja odrzucam wszystko i świat mnie odrzuca, bo ja odrzucam świat, no to pamiętamy o tym, że cała wasza rzeczywistość, czyli ta przestrzeń, której ja ciągle mówię, a niektórzy się pytają, co to za, co to za, co to za przestrzeń, co to za przestrzeń. To jesteś ty w wersji zewnętrznej. To jesteś, ja jestem tu w środku, a tu jestem na zewnątrz jako no, ze, zewnętrzność moja, taka właśnie jest. Ja jestem taka na zewnątrz, czyli wszyscy ludzie, którzy mnie otaczają, sytuacje, w których biorę udział, potencjały, które używam, a których nie używam, które mi tak przelatują, jak wiecie, jak piasek między palcami, bo mam blokady. Wiecie, my naprawdę zaczynamy momentami czasami, ja nie chcę to właśnie, bo znowu się okaże, no tak, tutaj ty mówisz, że robić i sama mówisz, że jest źle, źle, źle. E, nie, chodzi mi o to, że ja od razu wyprzedzam e, ewentualne takie komentarze i e, chodzi mi o to, że tak, no przesypuje się nam ten, te, te potencjały między tymi paluchami. Dlaczego? Dlatego, że no bo jeżeli ja tak siedzę zablokowana i wszystko odrzucam, no to te super potencjały też, te okazje różne, możliwości, nie, to przecież tu same ograniczenia są. I, i czasami po prostu trzeba coś takiego powiedzieć. Trzeba czasami coś powiedzieć, słuchajcie, nie robimy. I nieważne, czy coś jest w tym momencie średnio się nam podoba, ale jeżeli to jest jedyne, co masz w perspektywie i jeżeli to jest tylko to, to ty się za to chwyć. Tylko też, słuchajcie, uważamy na te kody źródłowe. Tego pilnujemy, żeby się tanio nie sprzedać, tak? Czyli też nie o to chodzi, że yy, z dołów jedyne treści przychodzą byle jakie, na które ty się absolutnie na górze nie chcesz zgodzić, ale ty masz na górze pomysł. Ty wiesz, co ty chcesz zrobić. Ty masz to w środku, ale ty nie wierzysz w siebie, przez to nie zaskakuje ci ten torus, bo jeżeli ja wypuszczam, czuję tutaj w środku informację, a na dole mam świat zewnętrzny, czyli, czyli czakrze podstawy jest świat zewnętrzny, czyli to takie działanie, robienie aktywne i tak dalej. Jeżeli ja tutaj mam, a na dole nie wpuszczam, no to takie jest takie, wiecie, jak taki samochód, który ma wrzucony bieg, wciśnięte sprzęgło, nogę na gazie, ale no jeszcze nie pojedziemy. Jeszcze będziemy tak stali przez piętnaście minut na tym parkingu, chmura dymu za nami, wszyscy już się na nas patrzą, jedziesz czy nie jedziesz? A to ciągle, no Jadę, jadę, w końcu pojadę, ale właśnie to jest ten moment tego pyk, żeby to na tym toru się zaskoczyło, żeby się tej, z tej trójki poprzez czakrę gardła wydostało na zewnątrz i żeby tak zostało to wciśnięte, wdrożone, tak jak to nasiono. Słuchajcie, no to, że mamy nasiona w siateczce, w koszyczku, piękne pole zaorane, ale te nasiona są ciągle w tej siateczce, to nie spowoduje, że będziecie mieli plony. To trzeba jeszcze się po tym polu przejść, jeszcze raz to przekopać, powkładać te nasiona, zakopać, podlać, nawozić, do, do, doglądać i tak dalej. I wtedy coś Wam wyrośnie. Ale posiadanie nasion w koszyczku i pięknego pola przed oknem nie daje plonów. Także to tyle, co chciałam Wam powiedzieć. Dzisiaj jest ten moment ekspresji, także dajecie z tą ekspresją, wyraźcie się w końcu, powiedzcie, co chcecie powiedzieć, powiedzcie ludziom, którym zawsze chcieliście coś powiedzieć, wygarnijcie nawet. Wygarnijcie, nawet się, nawet nie mówię, że się pokłócili, ale mm, wyraźcie to swoje zdanie, tę swoją opinię. Po prostu powiedzcie nawet czasami coś mocniej. Tak, dzisiaj jest taki dzień i taki weekend może trochę być. Dobra, słuchajcie, do wtorku w takim razie. Ja mam w weekend warsztaty na kopułach, więc, yy, więc zobaczymy, jak te warsztaty pójdą. Aha, no i pewnie będą pytania o warsztaty, ale o tym to później, kiedy indziej. Trzymajcie się, hej!